Cześć wszystkim, przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmikiem, dlatego że weszła do Rossmanna marka MISSLYN i stwierdziłam, powiem, przyznam się szczerze, że wcześniej nie miałam nic do czynienia z tą marką, ale zauważyłam, że kosmetyki mają bardzo, bardzo podobne do kosmetyków z The Balm. Także stwierdziłam, że zrobię takie porównanie, dlatego że właśnie posiadam bronzer, jest moim ulubieńcem z The Balm, ten Bahama Mama, no i naprawdę ja go uwielbiam. Także stwierdziłam, że właśnie porównam bronzer z MISSLYN do bronzera z The Balm i zobaczymy, jak się sprawdza, no bo nie oszukujmy się, ten z MISSLYN kosztuje 33 zł, a z The Balm 60 kilka. Tak czy siak moglibyśmy mieć dwa bronzery w cenie jednego. Także zapraszam do oglądania. Ok, mam tutaj te dwa produkty ze sobą. Tutaj mam ten bronzer z The Balm Bahama Mama i tutaj mam ten z MISSLYN. Jeśli chodzi o design, no to widzicie, że one wyglądają bardzo podobnie. Ja ogólnie bardzo lubię taki design takich kosmetyków, tak samo z Benefitu są bardzo podobne, więc one mnie urzekają w ten sposób bardzo fajnie. Może teraz na razie skupimy się na tym. Potem powiemy jeszcze o tym, dlatego że kto mnie ogląda, ten wie, że to dla mnie jest mój top 1, mój ulubieniec, więc na razie skupimy się na tym. Ja do dzisiejszego makijażu właśnie użyłam tego bronzera z MISSLYN i jestem, powiem wam szczerze, bardzo zadowolona, naprawdę bardzo zadowolona. Jest świetny, poza tym też nie oszukujmy się, ale jeśli chodzi o MISSLYN, to tutaj wygrywa to pod kątem tego, że ja na przykład tu mam numerek 51, a było poza tym jeszcze kilka innych numerków, także można wszystko dopasować do siebie, bo nie oszukujmy się, ten bronzer z Bahama Mama jest taki troszkę ciemny, więc wydaje mi się, że osoby z jasną karnacją no nie uwielbiałyby go, dlatego tutaj właśnie plus do tego MISSLYN, że ma więcej numerków, więcej odcieni i każdy może dobrać coś dla siebie. Jeśli chodzi o samą aplikację, to naprawdę świetny jest, ma idealny pigment, nie zostawia żadnych plam, nie jest za jasny, jest taki właśnie kolor idealnie dla mnie. Poza tym bardzo łatwo mi się go rozprowadzało i podoba mi się, jak wygląda na twarzy, także ja jestem jak najbardziej na tak. Poza tym cena za ten produkt to 33 zł, także jak najbardziej na tak, bo w cenie The Balm on kosztuje 60 coś, no to tak naprawdę byśmy mieli dwa w cenie jednego. A to jest naprawdę moim zdaniem super produkt i ja jestem jak najbardziej z niego zadowolona i nie wiem, czy on nie skoczy u mnie na pierwsze miejsce, ale to jeszcze muszę go trochę potestować, żeby wiedzieć, jak się sprawdza, no bo nie oszukujmy się, jest o wiele tańszym produktem, no i wygląda też świetnie. W środku są wykonane praktycznie w ten sam sposób, jak widzicie, no bardzo podobne. Ten jest odrobinkę większy, bo ma 6,3 grama, ten ma 6, ale no to jest minimalna różnica. Tak jak już mówiłam wcześniej, ten ma kilka numerków, kilka odcieni, także na pewno każdy znajdzie coś dla siebie, bo naprawdę są i jaśniejsze, i ciemniejsze, także na spokojnie. Tutaj niestety nie mamy za dużo do wyboru tak naprawdę, więc plusik tutaj dla produktu z MISSLYN. Jak na razie jestem bardzo zadowolona, zobaczymy przy dalszym użytkowaniu. Co by tu więcej mówić, jeśli szukacie fajnego zamiennika tego bronzera z The Balm, to jak najbardziej polecam właśnie ten bronzer z MISSLYN. One są bardzo kolorystycznie podobne, jak mogliście zauważyć. O Jezu, już zrobiłam krechę.
Brawo ja, brawo ja. No, może ten jest odrobinkę ciemniejszy, ale to bardzo minimalnie. Właśnie chciałam znaleźć tak, żeby one były kolorystycznie bardzo do siebie podobne, żeby zrobić takie porównanie jak najbardziej trafne. No, może ten faktycznie jest bardziej brązowy. No nie wiem, mniejsza. Wczoraj właśnie jak byłam w sklepie, to jeszcze patrzyłam na rozświetlacze. Rozświetlacze jak na razie mnie jakoś tak nie urzekły, nie zrobiły na mnie takiego wow. Ale może jeszcze zobaczę, przetestuję, sprawdzę, no nie wiem. Dopiero jak na razie chciałam przetestować te dwa bronzery, bo wydawały mi się to dość ciekawa sprawa. I jestem jak najbardziej zadowolona, polecam Wam ten produkt z MISSLYN. Tak jak mówię, dwa bronzery w cenie jednego. Jeśli szukacie tańszych zamienników, jak najbardziej polecam. I ode mnie to w sumie na tyle. Chciałam właśnie porównać ten produkt, bo bardzo mnie to zaintrygowało, jak zauważyłam właśnie, że weszła ta marka do Rossmanna, więc mówię, o, zrobię test, bo faktycznie fajny zamiennik może być. No i faktycznie tak jest, także mam nadzieję, że takie porównanie Wam się podobało. To tyle ode mnie i do zobaczenia w następnym filmiku.